Jest siódma piętnaście, teraz specjalny komunikat dla mieszkańców ulicy Częstochowskiej i Żurawiej. Tam przez najbliższych kilka godzin nie będzie wody. Jest to związane z
Jest! No i świetnie. Jednak jest sprawiedliwość na tym świecie. Dobrze tak tej głupiej Jolce, a swoją drogą ciekaw jestem, jak ona tego pudla na głowie umyje. <laughs>
Nie wiem, z czego tak się cieszysz, bo u ciebie też nie ma wody.
Tam, co ty?
Założysz się?
Dobra, sprawdzam. O nie, tak nie może być. Już ja to załatwię.
O, już się boję. Zaczynajmy lepiej program. Ciekawe jak, czyli Jurek w poszukiwaniu odpowiedzi. Odcinek dwudziesty trzeci. Nie pękaj, to się zdarza.
Wodociągi Kieleckie, dyspozytor, słucham.
To ja słucham. Panie, dzwonię z Żurawiej. Dlaczego u mnie nie ma wody? Bo to, że u Jolki nie ma, to rozumiem, ale u mnie?
Proszę pana, proszę się nie niecierpliwić. To nie powinno potrwać długo. Ekipa techniczna jest już gotowa do wyjazdu.
No chciałbym to zobaczyć.
Proszę bardzo.
Ej, co robisz?
Witaj w dyspozytorni.
No.
Teraz spójrz na monitory.
No i co?
Jeden z tych punktów to nasza ekipa techniczna. Można ją śledzić na terenie całego miasta za pomocą systemu G P S. Dzięki temu na przykład łatwiej wytłumaczyć, gdzie doszło do awarii i doprowadzić we wskazany adres.
Ale my jedziemy trzema samochodami i koparą.
Kopara to zaraz ci opadnie, jak powiem, że możemy też tu zobaczyć na przykład, z jaką prędkością auto jedzie, czy ile ma paliwa.
Dobra, to ty sobie tu gadaj, a ja jadę z ekipą.
Teraz musimy jechać prosto.
Skąd wiesz, gdzie jesteśmy? A, G P S, zapomniałem, że jesteś jak każda kobieta, która tylko chciałaby trzymać faceta krótko na smyczy.
Tu chodzi jednak o coś zupełnie innego. Dzięki nadajnikom G P S, które są w pięćdziesięciu samochodach wodociągów, operator systemu na monitorze komputera może odczytać nie tylko prędkość, z jaką się przemieszcza, ale też na przykład, czy pracuje łyżka koparki oraz pompa cysterny.
No i to jest właśnie smycz.
Po pierwsze to praca, a nie randkowanie, a po drugie planując jakąś naprawę, to właśnie operator systemu, a nie kierowca, decyduje, w jakie punkty pojechać, jaką trasą i w jakiej kolejności, więc musi mieć pełną wiedzę.
O, gdzieś już to słyszałem.
Chyba masz jakieś złe doświadczenia. Chcesz o tym pomówić?
Nie, nie chcę, a poza tym już dojeżdżamy.
Ale zimno i mokro. Nie moglibyśmy poczekać, aż się trochę ociepli?
Czy ty się w ogóle słyszysz? Przecież ludzie czekają na wodę w kranach.
No tak, ale wśród nich moja ulubienica. A niech czeka.
A może ona wcale się nie denerwuje, bo przecież wymiana przyłącza wodociągowego lub budowa nowego to normalna sprawa. Miasto się rozbudowuje, modernizuje, powstają nowe budynki. A przy tych starszych trzeba z kolei zmodernizować sieć. O, tak jak w tym przypadku.
Ty, ale słyszałem, że w ziemi są czasami rury czy kable, których w ogóle nie ma na mapach.
Czasem tak się zdarza, dlatego trzeba to sprawdzić przed wbiciem pierwszej łopaty.
Ale jak?
Pan Zdzisław ci pokaże. Zobacz, to jest traser. Dzięki niemu można ustalić, jak biegną rury czy kable, których właśnie nie ma na mapach. A to już wykrywacz metalu. Zobaczcie, jak dzięki niemu można znaleźć zasypaną studzienkę. Nie wiem, czy cię to zbytnio zainteresuje, ale panowie skończyli pracę.
Tak? To świetnie. Zapraszam w takim razie na kawę.
Nie wiem, z czego tak się cieszysz.
O, sprawa załatwiona, to i mogę być dumny. Zajęło to co prawda kilka godzin, ale spokój mamy na kilka lat.
Byłoby pewnie szybciej, gdybyś nie przeszkadzał.
Czekaj, czytam kartkę. Mod, moder, moderni... Wystąpią braki wody. Aha.
A wystarczyło przeczytać komunikat kilka dni temu.
A wystarczyło przeczytać komunikat. Ale woda już jest. To idziesz na tą kawę do mnie? Czy nie? Nie, nie, to nie. Na razie.